Na naszej planecie istniały cywilizacje tak zaawansowane, że do dziś nie potrafimy wyjaśnić, jak i dlaczego zniknęły. Oto top trzy zaginione cywilizacje świata. Numer trzy. Cywilizacja Doliny Indusu. Ponad cztery tysiące lat temu na terenach dzisiejszego Pakistanu powstały miasta z kanalizacją, planową zabudową i wodociągami. To była Dolina Indusu, niezwykle rozwinięta cywilizacja, która po prostu zniknęła. Bez śladów wojen, bez wyjaśnienia. Numer dwa. Atlantyda. Platon pisał, że Atlantyda była potężnym imperium, które w jeden dzień pochłonęło morze. Czy to tylko mit? Czy może ślad po prawdziwej cywilizacji ukrytej pod wodami oceanu? Numer jeden. Imperium Majów. Majowie znali ruchy planet, budowali monumentalne miasta i nagle zniknęli. Ich świątynie wciąż stoją pośród dżungli, jak pomniki po cywilizacji, której tajemnic nikt do końca nie poznał. Która z tych cywilizacji skrywa największą tajemnicę? Zostaw komentarz i subskrybuj, bo to dopiero początek naszej podróży w przeszłość.